I najcudowniejsi. To, co wspólnie przeżyjemy za moment, to coś, czego nie doświadczycie na żadnym innym koncercie. Tylko on, tylko tutaj, tylko dla was odstawi niezapomniane przedstawienie. Zwykły chłopak rodem z warszawskich ulic, który swoim uporem oraz zawziętością dotarł tutaj. Do was na scenę. Chłopak, który w serwisie YouTube ma ponad pół miliarda wyświetleń, parę hitowych piosenek, a przede wszystkim niespotykany i nietuzinkowy charakter, którym zaraża wszystkich dookoła. On nie pozwoli wam się nudzić, nie pozwoli wam stać w miejscu, a przede wszystkim nie pozwoli wam wrócić do domu w złych humorach.
Raz, jeden.
Piosenki, dzięki którym Piotrek zasłynął, to między innymi Królowa, Melanż, Małolatki, Musisz się starać, Jeszcze raz. Moi mili, nie ma co przedłużać. Piotrek już chce się z wami zobaczyć. Także zaczynajmy! dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Raz, jeden. Czy dwa?
La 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 la.
Siemaneczko, cześć moi drodzy! Jesteście tutaj? Dobrze, moi drodzy, my również już jesteśmy rozstawieni. Teraz rozgrzeweczka, moi drodzy. Przed pojawieniem się na scenie prosilibyśmy, aby się doskonale rozgrzać. Pioseneczka, która właśnie leci, oddajemy w wasze ciała pierwszy refren. Proszę poskikać, proszę sobie poskakać, proszę się rozgrzać. Wszystkie chwyty dozwolone, a na drugi refren wyjdziemy i się wami zajmiemy. Proszę bardzo!
La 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 la.
Dobrze, moi drodzy, posłuchajcie, przed pojawieniem się na scenie mam do was trzy pytanka. Odpowiedzi poprosiłbym jasne, klarowne, bardzo głośne. Chciałbym usłyszeć, ile osób jest żądnych dzisiaj zabawy. Posłuchajcie, pierwsze pytanko. Czy są z nami królowe? Ojej, ależ energia, będzie ślicznie. Drugie pytanko, czy są ludzie gotowi na melanż? Oczywiście, sobota, melanżujemy, wszystko się zgadza. I podstawowe pytanko, czy są z nami małolatki? Dobrze, bardzo mnie cieszy, że tyle kobiet, tyle ludzi gotowych na melanż i tyle małolatek, moi drodzy, zaczynamy!
La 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 la.
Siemaneczko, cześć, dobrze, moi drodzy. Już się za was bierzemy. Jedziemy. Trzy, dwa, jeden, góra. Kto nie skacze, ten zamula. Ej, trzy, dwa, jeden, góra. Kto nie skacze? Trzy, dwa, jeden, góra. Ej, kto nie skacze, ten zamula. Ej, trzy, dwa, jeden, góra. Kto nie skacze? Okej, no to zobaczymy. Czy lewa strona dzisiaj będzie się dobrze bawić? Magia, dobra. A czy środek również będzie się dobrze bawił? Jasny gwint, ależ nas czeka zabawa. No i pytanko, jak się będzie bawiła prawa strona?
La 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 la.
Klękajcie narody, no moi drodzy, czeka nas naprawdę świetny, świetny czas, który razem spędzimy. Czy ludzie z tyłu również są? Ludzie z tyłu, ja wiem, że tak słabo z krzyczeniem, ale przynajmniej znak zawsze dają. Okej.
La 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 la.
No to już tak przeoficjalnie. Dobry wieczór, cześć moi drodzy! Ocean ludzi, morze, przed nami głów, to piękny widok, piękna naprawdę perspektywa na zasianie dobrej zabawy. Adaś, przedstawimy się. Kultura osobista tego wymaga. Mnie się wydaje, że dziękuję, że od tego byśmy zaczęli, moi drodzy. Z lewej strony człowiek z rodziny heavy brutal disco polowej. Jak widać po jego bujnym, bujnej tutaj, o proszę, owłosieniu, tak, czuprynie, moi drodzy.
Czuprynie.
Adaś to człowiek naprawdę z rodziny ciężko disco polowej. Moi drodzy, człowiek o nazwisku Najman. Tylko w przeciwieństwie do tamtego pana, który teraz przed waszymi oczyma, Adam klepie w bębny. Proszę bardzo, moi drodzy, Adam Najman, wielkie brawa!
Siema Buczek. Jedziemy.
Disco polowy typ, ogólnie odklejony na disco polo, wiecie. I do tego dołączam też ja, Piotr Kołaczyński, zwany dalej miłym panem Buczek. Posłuchajcie, głupie pytanko. Pobawimy się! Poczekajcie, bo mnie się ilość decybeli z ilością ludzi nie zgadza. Absolutnie. Jeszcze raz, bo ja widzę tutaj naprawdę ocean ludzi. Słyszę ciebie, pięknie krzyczysz. Jeszcze raz, czy macie ochotę się dzisiaj pobawić? Można głośniej? Można. Da się? Oczywiście. Dobrze, moi drodzy, posłuchajcie, no to zaczynamy sobie muzyczną zabawę. Ja myślę, że zaczniemy od takiej mniej znanej pioseneczki. Mam nadzieję, że może choćby jedna osoba będzie znała i razem z nami zaśpiewa. Zapraszam do śpiewów oraz zabawy. Żartowałem. Dobra, moi drodzy, no to jedziemy. Jeszcze raz zatańczymy jak za dawnych lat. Za cicho. Jeszcze raz. W tańcu obrócimy cały nasz świat. Za cicho. Jeszcze raz.
Serce moje, twoje dłonie, o tak. Jeszcze raz. Proszę moja miła, uwierz w nas. Dobra, moi drodzy, śpiewamy wszyscy czy nie? Dawajcie! Jak za dawnych lat pomówmy, tulmy, całujmy się dziś. Pociesz mnie, gdy będę smutny, proszę cię. Jak za dawnych lat pomówmy, ej, ej, tulmy, całujmy się dziś. Pociesz mnie, gdy będę smutny, proszę cię. Ja mam nadzieję, zresztą ja wiem, że my z numeru na numer będziemy się coraz lepiej znać, coraz lepiej bawić. Także, moi drodzy, jedziemy drugą zwrotkę, a druga zwrotka w tym numerze przypada na mnie. Chcę przypomnieć ci, jak nam szybko mijały wspólne dni. Chcę przypomnieć ci, kiedy uroniłaś pierwsze ze szczęścia łzy. Chcę przypomnieć ci, jak na ucho szeptem mówiłaś mi. Chcę przypomnieć ci, że co? Ja nadal kocham cię. Dobra, moi drodzy, drugi refren dwa razy głośniej, dawajcie! Jak za dawnych lat pomówmy, tulmy, całujmy się dziś. Pociesz mnie, gdy będę smutny, proszę cię. Ale jeszcze głośniej! Jak za dawnych lat pomówmy, tulmy, całujmy się dziś. Pociesz mnie, gdy będę smutny, proszę cię. Pięknie, moi drodzy, no dobra. To teraz weźmy na tapet, rzućmy sobie legendarną zwrotkę Karola. Gdy nam śpiewał Bad Boys Blue. Głośniej! I'm the mother talking, gram swoje słynne oh my God, swoje słynne oh my soul. Czy wszyscy już tu są? Powiedz. Robimy show. No to robimy show, dawajcie wszyscy razem! Jak za dawnych lat pomówmy, ej, tulmy, całujmy się dziś. Pociesz mnie, gdy będę smutny i zaproszę cię. Au! Jak za dawnych lat pomówmy, tulmy, całujmy się dziś. Pociesz mnie, gdy będę smutny, Proszę cię. Cudownie! Ależ my się będziemy tutaj dobrze z wami bawić. Mam nadzieję, że wy z nami również. Może dzisiaj debiuty, może dzisiaj... Dobra, moi drodzy, dawajcie raz jeszcze sobie zaśpiewamy. Jak za tamtych lat pomówmy, tulmy, całujmy się dziś. Pociesz mnie, gdy będę smutny, proszę cię.